Tu razem wystartowaliśmy w biegu i tak to się tak rozpoczęło. A i teraz mu bardzo mocno kibicuję, bo on rzeczywiście rozwinął się w tym bieganiu i teraz mogę mu tylko wodę podawać na trasie, <laughs> bo jest dużo lepszy ode mnie.
To pierwszy start brata w Markach, czy już po raz kolejny?
To trzeba byłoby brata zapytać, a nawet tutaj jest, ale chyba drugi raz. Drugi raz, bo coś już wspominał, że rok temu jak biegł, to w pewnym momencie nagle ciemno się zrobiło i jakieś problemy miał na trasie, żeby zlokalizować, gdzie skręcić. No bo to jednak nocny Marek, tak? Więc, więc, więc już jakoś, jakoś się ciemno w pewnym momencie zrobiło, więc chyba drugi jego tutaj start. A ja mu po prostu kibicuję, ale pierwszy raz tutaj, bo tak to mu bardzo często kibicuję.
Dzień dobry, gościmy pana Darka Pietruchę, organizatora dzisiejszego biegu. Panie Darku, czy organizacja takiego biegu to duże wyzwanie?
A wydaje mi się, że dość spore, natomiast jesteśmy zahartowani. W zeszłym roku byliśmy przećwiczeni przez wszystkich, bo począwszy od wszelkich zezwoleń, pozwoleń, które się wiążą z bezpieczeństwem organizacji tego przedsięwzięcia, poprzez pogodę, która nas ochrzciła dokumentnie, E, dzisiaj startowaliśmy z nadzieją, że na pewno gorzej nie będzie. W zeszłym roku udało się odnieść pełny sukces, w tym roku naprawdę żeśmy go powtórzyli w dwójnasób, dlatego że proszę zobaczyć, zadowolenie zawodników e, to jedno, tych, którzy są profesjonalistami w swojej dziedzinie, już można powiedzieć amatorsko, ale jednak profesjonalistami. Natomiast to, co się działo wśród dzieciaków, mieliśmy dwieście dzieciaków, zamknęliśmy grupę już bez zapisów od wtorku. Dzisiaj chętnych było bez mała połowa więcej. Bawili się, biegali, byli wspaniali po prostu. Jesteśmy bardzo zadowoleni z frekwencji, z pogody, no i z tego, że bieg e, tak naprawdę chyba największy na Mazow- znaczy w powiecie wołomińskim, nie mówię, że na Mazowszu, e, stał się faktem. Stolicą tego biegu są Marki.
pięćset osób e, dzisiaj. E, Czy myślicie Państwo o zwiększeniu limitu?
To się wiąże z pewnymi przedsięwzięciami, jeśli chodzi o bezpieczeństwo i tutaj nie możemy sobie pozwolić, chcielibyśmy, natomiast tu muszą być zaangażowane większe służby, bo tu jesteśmy już na granicy, można powiedzieć, takiego e, jednak masowego, ale lokalnego bezpieczeństwa. Większa impreza to większa odpowiedzialność. Jeżeli uda nam się zgromadzić środki i siły do zabezpieczenia, bardzo byśmy chcieli, żeby było więcej.
E, Środki, a sponsorzy w takim razie, czy trudno jest zdobyć sponsorów na taki bieg?
W zeszłym roku, kiedy zaczynaliśmy, byliśmy, można powiedzieć, takim totalnym no-name'em. Mówiliśmy, że chcemy coś stworzyć. Dzisiaj, kiedy już kolędowaliśmy wśród naszych zaufanych sponsorów, wiedzieliśmy, że już mamy za sobą pewne doświadczenia. Ilość zawodników z zeszłego roku, propaganda, mało tego, wpisy na internecie. To wszystko nam bardzo pomagało zdobyć zaufanie po raz kolejny. Dużo łatwiej, ale wszyscy wiemy, że zdobywanie środków na imprezy przez stowarzyszenia to nie jest prosty kawałek chleba.
Tuba Marek. Ciężko było?
Nie, nadawałem sobie raczej sam tempo biegu kontrolowałem. Oczywiście nie było lekko momentami. W jednym momencie musiałem stanąć, bo E, policja nie wiedziała chyba, gdzie jechać. <laughs> To trochę mi wybiło z rytmu. E, chciałem powtórzyć mniej więcej wynik e, podobny jak e, zeszłoroczny, ale jestem po kontuzji i niestety trochę brakło.
E, Proszę przypomnieć nam nazwisko.
Jabłoński Artur.
E, Panie Arturze, po raz drugi, rozumiem, pan startuje.
Tak, po raz drugi, bardzo fajna impreza. E, lubię biegać wieczorami, więc e, też e, ta pogoda, aura sprzyja mi bieganiu. Też jeszcze dopowiem, że trochę się oszczędzałem, bo za tydzień mam e, taki trudny bieg pięćdziesiąt kilometrów po górach e, w Pasterce, więc e, to było takie lekkie przetarcie.
Rozumiem, że biega pan w takim razie maratony.
Maratonu nigdy nie zaliczyłem, ale już e, e, biegałem dłuższe dystanse, właśnie między innymi po górach. E, w tym roku Win-, Wings for Life sześćdziesiąt jeden kilometrów udało mi się przebiec i zająć trzecią pozycję, więc e, mogę być zadowolony.
Dziękuję bardzo, życzę sukcesu w takim razie.
Dziękuję bardzo.
Artur Wiśniewski, pochodzę z Lidzbarka. Przyjechałem do dziewczyny na weekend do Warszawy i postanowiłem tutaj wystartować.
E, Panie Arturze, czy jak długo pan już biega?
E, Trzy lata trenuję bieganie według planu treningowego, a biegam od dziecka.
A największe sukcesy?
E, drugie miejsce na Mistrzostwach Wojska w biegu patrolowym zespołowym. E, na Orlenie biegłem trzydzieści dwa czterdzieści osiem na dychę.
Jak często pan trenuje?
E, codziennie.
A, najwięk- a czy biega pan również w maratonach?
E, tak, zaliczyłem jeden maraton, P Z U, e, maraton w Warszawie, no i jeden triatlon też, też udało mi się zaliczyć.
Dziękuję bardzo, życzę sukcesów.
Dziękuję bardzo.
Nazywam się Jarosław Kurek, pochodzę z Duczek.
Panie Jarosławie, jak długo pan już biega?
Biegam około trzech czterech lat. Tak Półprofesjonalnie. W tym roku jakieś pierwsze sukcesy.
Czy pierwszy raz na Mareckiej?
W Marku pierwszy raz. Przeprowadziłem się z województwa lubuskiego, dlatego w tym roku, prawda, zaczynam startować tutaj w okolicznych biegach w powiecie wołomińskim.
Czy biega pan również maratony?
Biegałem maratony, mam zaliczone pięć maratonów i maraton Komandosa. Najlepszy mój czas dwa czterdzieści osiem w maratonie warszawskim sprzed dwóch lat.
Jak często pan trenuje?
No, trenuję w zasadzie sześć siedem razy w tygodniu, praktycznie codziennie.
Siedem razy, czyli nawet i dwa razy dziennie, tak?
Nie, bo tydzień ma siedem dni, także <laughs> siedem razy w tygodniu, raz dziennie.
Panie Jarosławie, czy biegi to pasja życiowa, czy też pomysł na życie?
Biegi to zdecydowanie pasja, zaraził mnie e, trener chorąży M O L, prawda, z piątego Pułku Artylerii, gdzie wcześniej pracowałem. No i tutaj kontynuuję. Przeprowadziłem się teraz, pracuję w Wojskowej Akademii Technicznej i dla nich startuję.
Jak pan ocenia trasę?
No trasa myślę, że całkiem spokojna, równa, niewiele, niewiele tam kilometrów po, po szutrze, głównie asfaltowa, także myślę, że dość prosta.
y, łatwo pobić tutaj swój, prawda, rekord.
A jak przygotowana? Czy, te, czy organizatorzy dobrze przygotowali trasę?
Myślę, że trasa jest bardzo dobrze przygotowana w zasadzie. Ani razu nie musiałem się zastanawiać, w którą stronę biec, a niekiedy tak bywało na y, trasach różnych, prawda, w Polsce, że się trzeba zastanawiać w tą czy w tamtą stronę. Tutaj było wszystko dopięte na ostatni guzik.
E, Dziękuję bardzo, panie Jarosławie. Życzę sukcesu w takim razie.
Dziękuję bardzo.
Emilia Zielińska, dzień dobry.
E, Pani Emilio, czy to pierwszy pani start?
Dzisiaj drugi.
A jak często pani trenuje?
O, wie pan co, ja mam ciężką pracę, mam dwójkę dzieci, jestem sama. Ile się da, czasami pięć razy w tygodniu, czasami sześć. Kosztem snu, wychodzę piątej rano czasami.
Jak pani ocenia dzisiejszą trasę? Czy było ciężko?
Było ciężko, ale bardzo przyjemnie. Doping po prostu niesamowite. Ludzie są fantastyczni. W ogóle konkurencja też super. Rewelacja ogólnie.
Jak długo pani trenuje już biegi?
Wie pan co, trzynaście lat wiosłowałam wyczynowo i sześć lat biegałam. Później miałam przerwę pięcioletnią i od niecałych czterech lat wróciłam do biegania.
Czy bieganie to przyjemność, czy też sposób na życie?
Wie pan co, przyjemność, dodatek do całości. To jest jak gdyby częścią mnie. Także bieganie jest czymś dla mnie bardzo wyjątkowym. I czuję, że jakbym nie biegała, to tak jakbym straciła samą siebie.
A czy biega pani również maratony?
Oczywiście.
A w ilu mar- maratonach brała pani już udział?
Już dwunastu.
A najdłuższa trasa, którą pani przebiegła?
Maraton. Zdecydowanie maraton. Także w maratonie najlepiej miałam dwa pięćdziesiąt osiem czterdzieści cztery w Krakowie rok temu.
Dziękuję bardzo i gratuluję.
Dziękuję bardzo. Pozdrowienia dla rodziny mojej i dla mojego trenera Dariusza Wieczorka. Dziękuję.
Patrycja Bereznowska.
Pani Patrycja, drugie miejsce. Czy było ciężko?
E, tak, dystans dziesięć kilometrów jest dla mnie bardzo wymagający. Od trzech lat biegam raczej dłuższe biegi ultra i nie trenuję szybkości, dlatego dystans dziesięć kilometrów jest dla mnie okropny.
Ultra, w takim razie jaka była najdłu- był najdłuższy dystans?
E, najdłuższy to przebiegłam w czasie biegu dwudziestoczterogodzinnego, e, dwieście trzydzieści trzy kilometry i czterysta metrów.
Czy często pani trenuje?
E, niemalże codziennie.
Czy w takim razie bieganie to hobby, czy też już może pomysł na życie?
E, hobby, ale zajmuje dużą część życia.
Czy dzisiejsza trasa była trudna?
E, tak, wymagające, dlatego że zmieniające się podłoże i dosyć dużo zakrętów, e, jest dosyć trudne. Dwa, jednak już się zaczęło ściemniać, więc trzeba było naprawdę uważać na podłoże, także dosyć trudna.
A strona techniczna, czy dobrze, trasa była dobrze przygotowana?
No dobrze, biegło się jak po sznurku, nigdzie się nie zastanawiałam, bardzo dużo ochrony, także organizatorzy spisali się tutaj naprawdę na szóstkę.
Gratulujemy i życzymy sukcesu w takim razie. Dziękuję bardzo.
Nie dziękuję i bardzo, bardzo dziękuję z drugiej strony.
Jola Kamińska z klubu raz dwa trzy kropka p l.
Czy pierwszy raz w, w dzisiejszym biegu w Markach?
Tak, jest to mój debiut w Markach. Jestem nową mieszkanką Marek, więc musiałam tu wystartować.
Czy było ciężko?
Ogromnie ciężko, szczególnie ostatnie dwa kilometry. Jestem po biegu rzeźnika trzy tygodnie i nie wiedziałam, że uzyskam taki czas, więc jestem mega szczęśliwa.
Jak często pani trenuje?
E, kiedy jestem tak w fazie przygotowań, cztery pięć dni w tygodniu.
Czy bieganie to jeszcze hobby, czy już może pomysł na życie?
Nie, raczej hobby.
Czy, jak ocenia Pani dzisiejszą trasę? Czy była dobrze przygotowana?
E, myślę, że tak. Ja bardzo lubię taką krętą trasę, a taka była. Trochę asfaltu, trochę lasu. Także bardzo przyjemnie. Poznałam przy okazji trochę miasta Marki.
A czy biega Pani również dłuższe dystanse?
Tak, maratony, ultrabiegi też górskie.
A ile maratonów już Pani ma za sobą?
Ech, około trzech i ze cztery ultramaratony, nie liczę.
A ultra w takim razie jaki był najdłuższy bieg?
E, no czyli bieg rzeźnika to jest te siedemdziesiąt osiem kilometrów.
I które miejsce w biegu rzeźnika?
Oj, to nie liczyłam, ale tam jest mnóstwo par, także godzinę, y, zrobiłam to dwanaście trzydzieści dziewięć. Jestem szczęśliwa.
Gratulujemy w takim razie zajęcia trzeciego miejsca i życzymy sukcesów. Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję również. Pozdrawiam. <laughs>
Panie burmistrzu, jak wrażenia po biegu?
Ciężko. <laughs> Ciężko, chociaż w tym roku na pewno lepiej, bo nie było takiego błota, park lepiej oświetlony, więc tu też nie było pomyłki, jak w zeszłym roku się zdarzyła. No ale na szczęście wszystkie skrzyżowania dobrze obstawione. Cieszę się, że no jeszcze nie wszyscy ukończyli, ale mam nadzieję, że wszyscy szczęśliwie dobiegną do, do mety i każdy ucieszy się z odebrania takiego medalu.
Czy było ciężko?
No dla mnie tak, no ostatnio niestety trochę czasu na treningi nie ma, no ale powoli sobie przedruktałem. Poniżej godziny, więc tak jak zakładałem, jak dla mnie czas dobry.
Za rok kolejna edycja. Rozumiem, że też pan wystartuje.
Koniecznie za rok kolejna, kolejna edycja, już myślimy o zwiększeniu limitu, bo dzisiaj ponad pięćset osób, znaczy pięćset osób się zapisało, jeszcze dużo przychodziło, pytało się o wolne miejsca, więc na pewno myślimy o zwiększeniu limitu i planuję start za rok.
Przyje, przyjezdne osoby, które przyjechały do Marek, chwalą imprezę. Mówią, że na ulicę wychodzili mieszkańcy Marek i dopingowali. Czy, w, czy rzeczywiście podczas biegu był duży doping mieszkańców?
Tak, właśnie mieszkańców było bardzo dużo, z czego się cieszę i za co bardzo dziękuję. E, wiele rodzin wychodziło, nawet ktoś zorganizował na własną rękę punkt nawadniania, to był miły, miły akcent. E, ludzie przy grillu, ludzie, którzy tam się przyjeżdżali, e, kibicowali, bili brawo, dopingowali.
Dziękuję bardzo i życzę sukcesów.
Dziękuję uprzejmie. Zapraszamy za rok.
Proszę Państwa, przede wszystkim sport to zdrowie. Jak widać mnóstwo ludzi, więc zachęcam do biegania. E, można powiedzieć, że sąsiedzi biegają, bo burmistrz Marek Jacek Orych e, też biega, ja, Piotr Jaworski, burmistrz Białołęki, e, też biegam, czyli biegający burmistrzowie. Świetna impreza, druga edycja, a ja zapraszam na Białołękę już niedługo, bo zaraz po wakacjach. trzynastego września będzie trzecia edycja, też dziesięć kilometrów. Będziemy biegli z Białołęki na Bielany, mostem Marii Skłodowskiej-Curie z powrotem. Taki trochę nietypowy, ciekawy bieg, bo bieg przez most. Zapraszam na niego serdecznie, warto biegać.
Panie burmistrzu, czy trasa była ciężka?
E, Trasa, czy była trasa, była ciężka? No każda trasa, można powiedzieć, jest ciężka w zależności od stopnia przygotowania. Przede wszystkim nie biegamy tutaj dla jakichś wyników, biegamy dla zdrowia, biegamy dla troszeczkę tego sportu amatorskiego, biegamy też, żeby pokazać innym ludziom, że wszyscy możemy, każdy może biegać. Dlaczego ja zacząłem biegać? No kiedyś doszedłem do wniosku, że trochę za dużo ważę, e, że należy uprawiać zdrowy tryb życia, no bo ten tryb życia, który ja uprawiam, jest raczej siedzący. No i dwa lata temu postanowiłem, że zacznę biegać. E, No i tym sposobem po pierwsze schudłem dziesięć kilo, e, no po drugie okazało się, że lubię to robić, kocham to robić, no po trzecie na pewno będę zdrowszy, więc zachęcam do tego wszystkich biegających, niezależnie od wieku, bo tak naprawdę jak widać można zacząć w każdym wieku.
A czy ma pan czas na trening?
Oj, z tym jest zawsze najtrudniej, ale przede wszystkim dobra motywacja to jest coś, co jest najważniejsze. Nie wierzę, niezależnie od tego, jaki tryb życia prowadzimy, że no mamy noc, jest godzina praktycznie po dwudziestej drugiej, że właśnie tym wieczorkiem, nawet jeżeli się ma te dzieci, kiedy dzieci już idą spać, nie można znaleźć te pół godziny, godziny czasu i w pięknych warunkach, czy to Marek, czy Białołęki, bo mamy wspaniałe trasy biegowe, mamy lasy, mamy e, kanał Żerański, mamy piękną okolicę, można ten e, pół godzinki, godzinkę znaleźć dwa, trzy razy w tygodniu i pobiegać dla zdrowia.
A panie burmistrzu, najdłuższy dystans, jaki udało się przebiec?
No mi jak raz udało się przebiec już w życiu cztery maratony w ciągu ostatnich dwóch lat, głównie maratony warszawskie, Orlen Maraton czy, czy, czy maraton warszawski, który jest we wrześniu, ale to, to nie jest ważne. Ważne jest to, żeby spróbować zacząć od tego jednego, dwóch, trzech kilometrów. Ja jestem święcie przekonany i po swoim przykładzie, że po dwóch, trzech miesiącach biegania każdy jest w stanie przebiec te swoje dziesięć kilometrów i wystartować właśnie w takiej imprezie jak tutaj, czyli w Nocnym Marku czy, czy w biegu przez most trzynastego września, na który jeszcze raz zapraszam.
E, My również zapraszamy wszystkich mieszkańców Marek, okolic i przyjezdnych.
Serdecznie dziękuję.